Siema. Tak, tam mieszkam, w tym bloku, tam na górze. Trochę okolicy. Tu mamy śmietnik. Park. Tu mam garaż. Co prawda jeszcze samochodu się nie dorobiłem. Trochę szarej rzeczywistości. Wieje. Jak możecie słyszeć, że... Dobra, tak w ogóle to SG-Tabem to nagrywam i trochę się ludzie na mnie patrzą jak na idiotę. Tu mam jeden park. Tu mam drugi park. Areks, kiedyś się napijemy, jak przyjedziesz do mnie. Tam mam fontannę, może nie wiem, czy widzicie, czy nie. A tam mam pomnik, taki duży kamień powstańców, wojska. Dobra, wiecie co, skończę nagrywanie, bo mi strasznie zimno w ręce. I się ludzie na mnie patrzą jak na idiotę. Więc... No, wrony srakają. Widać, pijaczek już zaczyna. Dobry dzień. W ogóle dzisiaj niedziela, jakbyście nie wiedzieli. Dobra. Dobra, dzięki za uwagę. Tam jest mój przystanek, zaraz będę wsiadał w autobus i jechał do marketu. Miłego panowie i panie z CB, pozdrowienia dla CB Radia i ludzi z niego.